Dzień dobry Państwu, City Video. Jedziemy ulicą Kołłątaja od strony ronda Giedroycia, no do samego końca tejże ulicy Kołłątaja. Jest, proszę Państwa, środa, zaraz po pracy, także jak widać prze- przekłada się to na ruch samochodowy. No, dzielnica Niebuszewo, jak widać też na filmie na szczecińskim Holendrze, jest całkowicie właściwie niedostosowana w tej części śródmiejskiej, nazwijmy to, jest niedostosowana do rowerów. Jeździmy sobie radośnie między samochodami i tramwajami. I jak Państwo widać, widzą, jest ich sporo. No dobra. Przejeżdżamy sobie przez rondo, bo chcemy dalej kontynuować ulicą Kołłątaja. Co też, proszę Państwa, sobie czynimy. Tak póki co jak jadę, nie jest tak źle, muszę powiedzieć, bo nawierzchnia jest gładka, oznaczenia poziome są. Co prawda jest dużo samochodów i właśnie chciałem je pochwalić, że dość wolno jadą, ale teraz już zaprzestały tego. Niestety. No i proszę Państwa, wydaje mi się, że jak dojedziemy do mostu kolejowego, to już się skończy ulica Kadłubka, tfu, Kołłątaja i zacznie jakaś inna. Także taki to przejazd ulicą Kołłątaja.